Pogranicze województw świętokrzyskiego i mazowieckiego. E, miejscowość Adamów. I mamy tutaj grzybka jednego, już pokazywanego nieraz. Trzęsak mózgowaty, grzybek już omawiany wielokrotnie. Tutaj trzęsak mózgowaty z, w towarzystwie e, skórnika krwawiącego. A tutaj mamy wielką kisielnicę karmelowatą. I skorzystamy z okazji i sobie porobimy przekroje i zobaczymy, jak te cuda wyglądają w środku. Tutaj widać skórnika na gałęzi sosnowej, a tutaj jego kompana, kisielnicę mózgowatą. I zaraz sobie przetniemy i zobaczymy, jak ten mózg wygląda w środku. <laughs> Dobra, tniemy, zobaczymy, jak on wygląda w środku. Konsystencja ua, nie za ciekawa. Ajajajajajaj. I sobie zobaczymy, jak mózg wygląda. O, ciekawe. A pokaż tutaj na drewno i sobie jeszcze tutaj przetniemy i zobaczymy jak... O, całkiem ciekawy. Trzęsak mózgowaty w środku. Przetniemy jeszcze jednego, żeby zobaczyć. O, ło, jaki fajny. Nie wiedziałem, że one tak wyglądają w środku. Białe, budyniowe. Przecięty był trzęsak, a teraz sobie przetniemy e, kisielnicę karmelowatą. Ło, mrożonka. I zobaczymy, jak wygląda w środku. No tutaj się cudów nie można było spodziewać. Wygląda jak wygląda. Środek przeźroczysty.
Przetniemy jeszcze jednego owockika. Tutaj tego sobie przetniemy, dziabniemy. I zobaczymy. Ten jest rozpuszczony. O, jasna galareta kremowa o brązowym, bardziej takim zabarwieniu. No, no to mamy dwa grzybki, dwie galarety przecięte. Mamy okazję zobaczyć, jak one sobie wyglądają w środku. Kisielnica karmelowata i trzęsak mózgowaty w przekroju. Przekroje zrobione. Widzimy, jak wyglądają te grzybki w środku. A my jedziemy jeszcze do innego lasu i zobaczymy, czy coś tam jeszcze rośnie na badylach wszelakich. O, dobra, lecimy dalej i szukamy grzyboli.